Na początku było Słowo, mówi Ewangelia Świętego Jana. Wszechświat jest więc jak gdyby zdaniem Boga, którego końca jeszcze nie znamy. Świat, stworzony przez Boga z miłości, nosi w sobie wezwanie do miłości Boga. Będziesz miłował Pana Boga Twego z całego serca i z całej duszy i ze wszystkich sił. To wezwanie wpisane jest w samą strukturę stworzonego kosmosu. Ono, gwiazdy poruszaj słońce, jak czytamy w boskiej komedii Dantego. Świat i człowiek istnieją jedynie o tyle, o ile ten, który jest, jest, zgodnie ze słowami Księgi Wyjścia. Jest to prawda wszystkich czasów, zawsze aktualna, a niekiedy nabiera szczególnej wagi.
Tej ziemi trudno powiedzieć, jesteś piękna. Brązowieją głazem nawisłe zbocza, wnikają w pochyłość chmur. Samochody prują powietrze i deszcz. Darmo szukać choćby śladu ziemi. Ludzie odeszli daleko. Nie sposób tutaj żyć. Droga nie prowadzi do tych miejsc, lecz od nich ucieka. Właśnie tutaj przyszedłeś. Byleby nie mówić ziemi, jesteś piękna? Obojętne było to miejsce. Wszędzie szukasz ludzi. Aby ich szukać wszędzie, trzeba było stanąć na jakimś miejscu. Wybrałeś to. Cała ziemia przychodzi do tej jednej ziemi i przez nią ziemią się staje. Tak jak staje się tym, co jest. Wszystko przez tego, który jest. Nie było spotkania z ziemią tego, który jest.
I dlatego Chrystusa nie można wyłączyć z dziejów człowieka w jakimkolwiek miejscu na ziemi. Nie można też bez Chrystusa zrozumieć dziejów Polski. Przede wszystkim jako dziejów ludzi, którzy przeszli i przechodzą przez tę ziemię. Pocałunek złożony na ziemi polskiej ma jednak dla mnie sens szczególny. Jest to jakby pocałunek złożony na rękach matki. Albowiem ojczyzna jest naszą matką ziemską. Polska jest matką szczególną. Niełatwe są jej dzieje, zwłaszcza na przestrzeni ostatnich stuleci. Jest matką, która wiele przecierpiała i wciąż na nowo cierpi. Dlatego też ma prawo Do miłości szczególnej.
Ojczyzna, kiedy myślę, wówczas wyobrażam sobie w zakorzeniach. Mówi o tym serce, jak pokryta granica, która ze mnie przebiega ku innym, aby wszystkich ogarniać, przeszłość dawniejsza niż każdy z nas. Z niej się wyłania, gdy myślę, ojczyzna, by zamknąć ją sobie jak skarb. Pytam wciąż, jak ją pomnożyć, jak poszerzyć tę przestrzeń, którą wypełnia.
Rodzina jest wspólnotą najpełniejszą z punktu widzenia więzi międzyludzkiej. Nie ma więzi, która by ściślej wiązała osoby niż więź małżeńska i rodzinna. Nie ma innej, którą można by tak z pełnym pokryciem określić jako komunię. Nie ma też innej, w której wzajemne zobowiązania byłyby równie głębokie i całościowe, a ich naruszenie godziłoby bardziej boleśnie w ludzką wrażliwość kobiety, mężczyzny, dzieci i rodziców.
Dorastają znienacka przez miłość i potem, tak nagle dorośli, trzymając się za ręce, wędrują w wielkim tłumie. Wiem, że w ich sercach bije tętno całej ludzkości. Trzymając się za ręce, usiedli cicho nad brzegiem. Pień drzewa i ziemia w księżycu, niedoszeptany klik trójkąt. Mgły nie dźwignęły się jeszcze. Serca dzieci wyrastają nad rzeką. Czy zawsze tak będzie? Pytam. Gdy wstaną stąd i pójdą, albo też jeszcze inaczej. Kielich światła nachylony wśród roślin,
Odsłania w każdej z nich jakieś przedtem nieznane dno. Tego, co w was się zaczęło, czy potraficie nie popsuć? Czy zawsze będziecie oddzielać dobro i zło?
Urok młodości to jest odkrycie świata wewnętrznego, mojego wewnętrznego ja. To wewnętrzne ja jest bardzo bogate. Bogate w możliwości w jednym i w drugim kierunku. W kierunku dobra i w kierunku zła. Nieraz człowiek, młody człowiek bywa zagubiony w sobie samym, w otaczającym świecie, w całej sieci spraw ludzkich, które go oplątują. Pozwólcie się znaleźć Chrystusowi. Niech wie o was wszystko i niech was prowadzi. To prawda, że aby za Nim iść, podążać, trzeba równocześnie od siebie samego wymagać. Ale takie jest prawo przyjaźni. Jeśli mamy iść razem, musimy pilnować drogi, po której idziemy. Jeśli poruszamy się w górach, trzeba przestrzegać znaków. Jeśli jesteśmy na wspinaczce, nie wolno puścić liny. Podobnie trzeba też zachowywać łączność z tym boskim przyjacielem, któremu na imię Jezus Chrystus.
O Panie, przebacz mej myśli, że nie dość jeszcze miłuję. Przebacz miłości mej, Panie, że tak strasznie przykuta do myśli, że chłodnym myślom jak nurt Ciebie odejmuje i nie ogarnia płonącym ogniskiem. Ale przyjmij, Panie, ten podziw, który się w sercu zrywa, jak zrywa się potok w swym źródle, na znak, że stamtąd przypłynie żar. I nie odtrącaj, Panie, nawet tego chłodnego podziwu, który nasycisz kiedyś kamieniem płonącym łbar. I nie odtrącaj, Panie, mojego podziwu, który jest niczym dla Ciebie, bo cały jesteś w sobie, ale dla mnie teraz jest wszystkim, strumieniem, co brzegi rozrywa, nim oceanom niezmiernym tęsknotę swą wypowie.
Pragnę Opisać Kościół, mój Kościół, który rodzi się wraz ze mną, lecz ze mną nie umiera. Ja też nie umieram z nim, który mnie stale przerasta. Kościół, dno bytu mojego i szczyt. Kościół, korzeń, który zapuszczam w przeszłość i przyszłość zarazem. Sakrament mojego istnienia w Bogu, który jest Ojcem. Pragnę opisać mój Kościół, w którym przez wieki idą ze sobą razem Słowo i krew, zespolone ukrytym tchnieniem ducha.